Siemanko, siemanko, witam was mistrzowską piątką w moim nowym sezonie pod tytułem Minecraft z polską rybą. W tym sezonie będę grał na trybie normalnym, będę budował jakieś ciekawe rzeczy, struktury, budowle, nie wiem, coś tam fajnego. No i zapraszam do oglądania. Oczywiście będę się starał przetrwać, tak. Nie wiem, skąd mam 47 level. Się w ogóle nie pytajcie, bo sam nie wiem. Tak jakoś, nie wiem. Tu wziąłem sobie jakąś skrzynkę. Na starcie mamy takie itemki jakieś fajne nawet. A jeszcze przed tym odcinkiem wpuściłem sobie ten teren dirtem. Czy taki mostek do tego. Nie wiem, coś tam ogarnię. Sobie drzewko. I gdzie jest słońce? Tam jest słońce, czyli trochę długo mi to zajęło. Dobra, nie wiem. Zrobimy sobie to. Zrobimy sobie crafting. Damy sobie tu crafting. Poświetlamy sobie oczywiście tą mój przyszły domek w rogach. I będziemy się brali do roboty. Dobrze. A zetnę sobie to drzewko. Oczywiście mam tu parę modyfikacji, które będziemy poznawali, bo nie wiem jeszcze, jakie tam są modyfikacje. Jakieś tam jest Timber, Ray Minimap. No i reszta tam jakichś fajnych modyfikacji. Dobra, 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 dobra. Mam drewno. Zrobimy sobie domek. Mam 5 nasionek. Tu gdzieś sobie jeszcze zasiejemy. Tu też. Tu. O. Dobrze. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze takie troszeczkę większe. Okej, mamy nawet fajne itemki. Powiedzmy. Wow. O tym nie wiedziałem. Że to jest taki spadek. Zetniemy sobie jeszcze drzewko. Coś się tam świeci. Chyba lawa. Choć nie wiem. Są nowe rudy. Żadnych nasionek, ale ubogo. Parkour mistrzowski. Mistrzowski ultra parkour. Dobra.
Możemy sobie już zbudować domek. Patrzę, czy tu gdzieś nie ma kobla. Przydałby się... Widzieliście to, jaki cufal? What? Wow. <laughs> O, myślałem, że będzie pierwszy dead. Przynajmniej mam zaznaczony domek. Przydałby się żelazo, da fuck. Nie wybuchaj! What? Czemu to się zaświeciło? What the fuck? Okej, mam jakieś strawberry seeds. Nie, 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 chciałem tylko ten, trochę tego. Czemu on stoi w miejscu? Nie wiem, dobra. Zbierzemy sobie jeszcze trochę tego. Tak z 20, nie, tak z 10, tak z 15. 20. Dobijemy do 20, dobijemy. Dobrze. Jest 20, dobra. Możemy iść na górę, zabiłem tylko tego creepera. Czemu on się świecił? To fuck! Wytłumaczcie mi to, nie, bo ja tego nie ogarniam. Dipsy, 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 jak tam się teraz dostać? Jak się tam dostać? Pytam się. O nie, jeszcze enchantowany szkielet. Sup, sup. Ja pierdo... No ten cufal mnie dzisiaj normalnie. Kocham, nie? Taki cuf. A już takie nie, no kuźde. Umarłem, a tu o. Jeszcze żyję. Łonie creeper. A i tak zginę, bo to jest trochę niemożliwe, żebym przeżył. Tak, oczywiście cały kamień już poszedł. Jeszcze zombie, okej, jeszcze mi coś zrzuci. Ręka mi się trzęsie. O? Jakieś nowe rudy? Okej. Jakaś ruda dziwna. Możecie mi napisać w komentarzach, co ona robi, jeśli wiecie. O co z niej można robić. Zrobił mostek. O, żeby to zabrać. I teraz jak wyjść?
Potrzebuję troszeczkę kobla, nie? Nie, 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 nie mówię, że nie potrzebuję, ale potrzebuję dość dużo. I wydostanę się. O, w dupę, enchant szkielety 2. Fajnie, jak się teraz tam dostanę. Tutaj szkielet, tutaj zombie. Wszyscy. Jeszcze! Nie, nie wierzę, jeszcze pająk. The fuck? Gin! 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 O, pięknie. Zjadłem coś. Czemu tam się A, tam jest ul. Spadaj! Spadaj, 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 spadaj. Kilo mi się skończy. Spadaj. Nie ty mały, ty mały, nie ty. Nie ty, nie ty, nie ty. Nie ty! Nie ty! Nie, zginę. Nie mogę zginąć. Jak zginę, to znaczy jestem lama, nie? Dobra, szybko. Dobra, jestem przy górze. Praktycznie prawie u góry. No dawaj! Gonią mnie. Dobra, już nie wejdziecie. Tu mi się nic nie powinno no. What the f... Fajnie, teraz bym musiał na szybko, na gibko. Super. Patyki. Chodźcie, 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 chodźcie. Muszę ich troszeczkę wyciągnąć. I teraz szybko sobie zrobić mieczyk. O, dobrze. Gin, gin, gin. Gin ty. Wsadzę wam miecz w pochwę. O, dobra. Wsadzę sobie tej temki. A tutaj to wezmę, nie? Bo z tego będę budował. Oczywiście domek. Kilof. Patyki. Łopata. I coś jeszcze? Siekiera, motyka. Dobra, nieważne. To będzie tyle, nie? To tu budujemy. Jeszcze wezmę, włożę sobie tu te copper ore.
W sumie nie musicie mi pisać, bo mam to tu. Copper ore. Aha, możemy to przepalić. Z tego możemy zrobić jakiś bronze gear, copper gear, stamp, tin gear. Okej, nie wiem. Nie wiem, nadal nie wiem, po co to jest. Włożę sobie to do skrzyneczki. To też. Wow, coś mi bije. Skąd ty się tu bierzesz? Dobra, zbudujemy sobie domek. Gdzieś będzie taki. Jak ty tamtędy przychodzisz? Masz jakieś cheaty. Sio, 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 sio. Nie zombie, kurde, nie. Nie, dobrze. Ale troszeczkę lagi. Wszystkie potwory się palą, to troszeczkę ladży. Ale już powinno przestać. Zaraz. Okej, przydałoby mi się troszeczkę drewna. Tak. To nie ma nigdzie. Jest jedno ocalałe drewno. O, nie chcę spaść. Dobra. Czy może pójdziemy tam pozbierać jakieś drewno? Chyba został zabity, nie wiem. Nie widzę. Tak. Jajko. Nie wnikam. Dobrze, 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 dobrze. Dobra, idziemy tam po jakieś wielkie drzewo. W ogóle jest tu gdzieś jakieś żelazo, naprawdę. Nie ma żelaza. What the fuck, prawie zleciałem. Nie ma żelaza. Naprawdę nie ma żelaza. Dobra, to ja szybko już zbuduję domek i chyba skończę odcinek. Bo się śpieszę. Szybko, szybko, szybko.
Te FPS skaczą. 120. Znaczy 120. 120, 50, 25, mój Boż. 30, 40. Dobra, szybko, szybko, szybko. Zrobię ten, no, zrobię ścianę i skończymy odcinek. Bo dokończę chociaż ścianę. Nie starczy mi. Nie no dobra, to już skończymy odcinek. What the fuck? Co ja klikłem? Okej, nie ogarniam. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć.